Ciebie kiedyś zobaczymy, Maja, w oktagonie?
Nie! <laughs> Ja do tańców z gwiazdami chcę iść.
Nawet gdyby...
No bo ja byłam gimnastyczką, więc taniec to dla mnie jest.
No i teraz co? Co się tam zadziało? Jest to konferencja, która jest prowadzona, czy którego włodarzem jest Malik Montana. Malik, który zasłynął z wielu seksistowskich zachowań. W trakcie tej konferencji potwierdził to miano takiego, powiedzmy, seksistowskiego buca. Może nie będę tak go nazywać, powiem po prostu, że zachowywał się w sposób seksistowski. I było to wielokrotnie widziane, no żarty, kiedy pojawiło się tam słowo to od razu żarty z tego, że seks, bardzo dużo żartów właśnie powiązanych z seksem, z kobietami, z kobiecym ciałem, ale po tych żartach następowała cisza, takie poczucie, że to nie było po pierwsze śmieszne, że to nie było na miejscu, no a po trzecie, to dla mnie najważniejsze, że to po prostu było seksistowskie. Malik zresztą już zasłynął na poprzedniej konferencji z nawiązania do Natsu, do jej pracy, którą przez jakiś czas wykonywała, czyli pracy na kamerkach, pracy seksualnej. I nawiązał do pilotów, którymi rzekomo w ramach gadżetów się bawiła, co okazało się potem, że to była przeróbka jakaś, a nie realna realność. No ale nawiązał do tego, nastąpiła cisza, ktoś zawołał bu, niefajnie.
Uju, uju, uju.